Moi drodzy, jesteśmy na spacerze, ale chciałam Wam pokazać, jak obrodziły w tym roku jagódki. Jesteśmy jagódki. Zobaczcie, zobaczcie, ile ich tu jest. Musimy po nie przyjść. No dzisiaj pada, to już uciekamy, ale może jutro przyjdziemy, żeby sobie ich nazrywać, dopóki nie ruszą tutaj specjaliści z grzebieniami. A powiem Wam, że tutaj już chyba będziemy musieli... Aha, tu już chyba ktoś był, flaszkę zostawił, ale będziemy musieli, <laughs> Jezus, jak pada, będziemy musieli, moi drodzy, to jest jeden z naszych ostatnich tutaj spacerów, takich przed latem, bo jak jest bardzo gorąco, to tu jest nie do wytrzymania. Po prostu nie do wytrzymania. Jest tak, tyle jest wszelkiego rodzaju insektów, że nawet jak my jesteśmy spryskani z dolarem, to one gdzieś tam, mimo że na nas nie siadają czasami, to bardzo krążą wokół nas i to jest takie, no nieprzyjemne, bo tutaj te lasy są gęste i tu powietrze stoi. Jeszcze do tego jak jest wilgotno, jak jest gorąco, to tu jest jak w dżungli. To jest piękny las na wiosenne spacery, piękny las na jesienne spacery, zimowe, ale na lato wolimy te bardziej takie otwarte przestrzenie. Nie, Dolinku? No to pozdrawiamy Was ciepło.